Witam w kolejnym odcinku programu Twój Cel To. Moim gościem jest Alina Adamowicz, autorka książki Jak uciszyć wewnętrznego krytyka i uwierzyć w siebie. Psychologia pozytywna to Twój kierunek główny, prawda? Czyli zarażasz kobiety i mężczyzn zresztą pozytywną myślą.
Tak, uwielbiam. Jest to moja pasja, psychologia pozytywna, bo to jest w ogóle ogromna dziedzina naukowa. Powstała w 2000 roku. Prekursorem jest Martin Seligman, znany psycholog. No jest coś jest niesamowita. Daje dużo takiej dobrej energii, pokazuje sens życia. Warto żyć życiem zaangażowanym. I ona skupia się na naszych mocnych stronach, na zaletach, bo każdy z nas, ja w to ogromnie wierzę, że ma w sobie taki potencjał, to właśnie umiejętności, walory, plusy, które pozwalają nam w życiu przechodzić różne ciężkie sytuacje, traumy, słabości. Nie skupia się na naszych deficytach.
W czasach pandemii trudno o spotkanie z psychologiem, spotkanie z kimkolwiek twarzą w twarz. Jak sobie radzić, gdy mamy obniżony nastrój, gdy jest nam źle? Od czego zacząć?
No tak, dzisiaj niełatwe czasy dla nas i rzeczywiście brakuje nam tych kontaktów międzyludzkich, no bo jesteśmy stworzeni do tego, żeby się spotykać, żeby tworzyć więzi z drugą osobą. I dzisiaj jest troszkę trudniej, ja to widzę u siebie w gabinecie terapeutycznym, że brakuje nam drugiego człowieka, takich najzwyklejszych, drobnych rzeczy, jak wyjścia na kawę, jak pójście do kina.
Jak możemy zadbać o siebie? Bo te duże marzenia na razie odkładamy na bok, jak wielkie podróże, długie wyjazdy, natomiast skupić się na tych drobnych przyjemnościach i znowu wrócić do tego, umieć się z nich cieszyć?
Jasne. No tak, no bo jeżeli nie nauczymy się i nie będziemy umieli cieszyć się z tych drobnych rzeczy, które zdarzają się każdego dnia, no to ciągle będzie nam czegoś brakowało. A dzisiaj można skorzystać z wielu na przykład szkoleń, kursów czy praktyk, takich, które zmieniają nasze życie na lepsze, nawet w tej czasie pandemii. Ja dzięki temu napisałam książkę i to był dla mnie bardzo pracowity czas. A jak rozmawiam z kobietami, to wiele z nas ma swoje marzenia, plany i można też w tym trudnym czasie to realizować.
Dzieciństwo ma ogromny wpływ na nasze późniejsze życie, więc jak postępować, jak wychowywać dzieci, żeby one miały łatwiejszy start w to dorosłe życie?
Dzieci dzisiaj potrzebują dużo czasu i uwagi. Może nie chodzi o ilość tego czasu, żeby codziennie kilka godzin, ale z pewnością jest ważna ta uważność w tym kontakcie, żeby dać temu dziecku 20 minut czy 30 minut dziennie, ale odłożyć telefon, odłożyć wszystkie zajęcia domowe, tylko poświęcić mu ten czas. Dziecko bardzo tego dzisiaj potrzebuje. Piszą do mnie nawet dzieci po 12-13 lat, że nie mają z kim porozmawiać, że mamusia jest ciągle zajęta, tato jest zmęczony, Nawet jak idą z problemem, to jest często informacja, ale ja w twoim wieku takich problemów nie miałam.
Czyli ważne jest skupienie uwagi na tym, co robimy z dzieckiem, bo samo bycie razem nie wystarczy, prawda? Tylko ta uwaga, że jesteśmy, że słuchamy, a nie siedzimy obok z telefonem. Czyli ta uwaga poświęcona dziecku jest najważniejsza choćby trochę w ciągu dnia.
Tak, tak. A jest dzisiaj wiele możliwości. Możemy zagrać w Scrabble, możemy pograć w jakieś inne gry, takie planszowe. Ja pamiętam, jak byłam małym dzieckiem, to graliśmy w Państwa Miasta, w statki. Można do tego wrócić, bo tak dzisiaj można dziecku kupić wszystko, tak? Można kupić Lego, można kupić inne rzeczy, włączyć grę i mieć spokój.
Włączyć grę.
Oczywiście też potrzebujemy dla siebie trochę takiego spokoju, odizolowania, ale jednak jak już przebywamy z tym dzieckiem, to warto dać mu ten czas, uwagę, wysłuchać, zapytać, jak się czuje, co jest mu potrzebne, jakie ma uczucia, porozmawiać. To jest niesamowicie ważne.
Wracając do tematu samokrytyki, czyli jak uciszyć tego wewnętrznego krytyka, który w nas jest. Czy mężczyźni mają tak samo dużego krytyka w sobie jak kobiety? Bo kobiety wszystko w sobie krytykują. Nawet jeżeli są piękne, szczupłe, zawsze jest coś nie tak.
Mhm. Krytyk wewnętrzny jest w każdym z nas, niezależnie od płci. I mężczyźni, i kobiety krytykują się. My, kobiety, mamy tę skłonność do ruminacji. Jest to taka skłonność do rozpamiętywania, analizowania, wracania do tego, co było. I nie potrafimy często wyrwać się z tej przeszłości, która była dla nas słabsza, traumatyczna. My się zadręczamy, ale niezależnie od tego mężczyźni też mają ten wewnętrzny głos, który im mówi, no, że są beznadziejni, że nie dają rady, że sobie nie poradzą, nie idź, nie awansuj. Tak, to są takie blokady, gdzie trudno nam sobie z tym poradzić dzisiaj. Każdy chce z nas być szczęśliwy. Ja nie mówię, żeby dążyć do tego szczęścia i codziennie od rana do wieczora się uśmiechać, bo nie na tym szczęście polega, ale chcemy tych stanów, tak, z tych stanów dobrego samopoczucia mieć jak najwięcej w życiu. Zobacz, no wszędzie sobie życzymy szczęścia. Młoda para się pobiera, dużo szczęścia, miłości, tak, i zdrowia. A tak o szczęściu tak nie uczymy się.
Czym jest szczęście? Stanem? Emocją?
Mhm. Szczęście jest to dla mnie stan umysłu. Są to chwile, które do mnie przychodzą. Na przykład jestem szczęśliwa, bo zdałam egzamin, bo coś mi się w życiu udało, bo odniosłam sukces. I to są te stany. I warto dbać, aby tych stanów było w moim życiu jak najwięcej. Bo to ode mnie zależy, jak przeżyję swoje życie. No bo zobacz, Natalio, czy chcemy dzisiaj być nieszczęśliwi? Czy chcemy żyć w żalu i pretensjach? No nie. No każdy chce żyć w dobrym zdrowiu, mieć dobre samopoczucie i żyć w szczęściu. Nawet wszyscy sobie tego życzymy. Nie wiem, czy wiesz, na świecie są nawet uniwersytety szczęścia.
Choćby w Danii, tak? Zobacz, w Deklaracji Niepodległości Amerykanów tam jest zapisane, każdy ma prawo dążyć do szczęścia. Także mówi się o tym szczęściu już od tysiącleci i to nie jest błahy temat, bo ktoś by mógł powiedzieć, ale jakieś wymyślone brednie. Ale jednak ciągle mówimy o tym szczęściu i z tego wynika, że to jest ważny temat w naszym życiu.
Bardzo ważne, tym bardziej, że też się suplementujemy w stronę szczęścia, czyli łykamy witaminę D3, której podobno szczególnie zimą nam brakuje. Czy rzeczywiście jest w stanie nam tego szczęścia chociaż odrobinę dostarczyć, pomóc w poczuciu, że jest lepiej?
No, ja słucham lekarzy. Lekarze bardzo mocno polecają witaminę D3, no, nawet z tego tytułu, że nie mamy słoneczka, a jednak słońce jest nam bardzo, bardzo potrzebne. Daje nam takiego powera do działania. No inaczej się zachowujemy, gdy jest lato, gdy już przychodzi, przychodzi wiosna, no chce nam się, jesteśmy zmotywowani tak naturalnie.
Czy szczęścia możemy się nauczyć? Bo załóżmy, że ktoś jest pesymistą i wszystko na nie, nic się nie podoba. Jak go zmienić?
Jest taka pani psycholog, która jest autorytetem w pozytywności emocjonalnej, Barbara Fredrickson, i ona udowodniła swoimi badaniami przez 30 lat, że warto pracować nad swoimi pozytywnymi emocjami. Pozytywne emocje są nazwane, jest dekalog dobrych emocji. Są to na przykład wdzięczność, spokój, radość, miłość, nadzieja, zachwyt. Są to takie piękne emocje, które dzisiaj możemy się nauczyć praktykować, zapraszać je do swojego życia i żyje nam się o wiele lepiej. Jest druga pani, Sonia Lyubomirsky, która udowodniła, że na wpływ, na zadowolenie na nasze życie mają geny w 50%. 10% to są czynniki zewnętrzne, a 40% zależy od nas samych, co ja zrobię ze swoim życiem, jak ja pokieruję swoim życiem, bo tak naprawdę każdy z nas w 100% jest za nie odpowiedzialny. Chciałam jeszcze dodać, że szczęścia nie warto mylić z przyjemnościami, bo często, aby zaspokoić nasze potrzeby, idziemy na skróty. I wtedy do naszego życia wchodzi wiele uzależnień. Jest to od narkotyków, od alkoholu, jest to seks bez miłości, zakupoholizm. I nam się wydaje, że jak kupię sobie więcej, będę szczęśliwa. Także droga na skróty nie, bardziej praca nad sobą, praca nad tymi pozytywnymi emocjami, rozwiązywanie problemów. To jest też, tak jak tutaj w książce, jak uciszyć wewnętrznego krytyka i uwierzyć w siebie, jak uciszyć ten wewnętrzny głos, abym się poczuła lepiej sama ze sobą. Bo jeżeli ja będę szczęśliwa i uwierzę w siebie, To moja rodzina będzie szczęśliwa, moje dzieci będą zadowolone, bo to zarażamy tą dobrą energią.
Jak bardzo potrzebne jest wsparcie dookoła, czyli w jaki sposób nasi bliscy mogą nam pomóc? Widzimy, że powiedzmy partner ma zły czas, jest smutny i jak go wspierać w tym, czy on tego potrzebuje właściwie też.
Dzisiaj wsparcie drugiej osoby jest bardzo ważne. Fajnie mieć w swoim życiu grupę wsparcia. Często właśnie, też chyba piszę nawet na swoim blogu o tym, to jest kilka osób, to nie musi być gro, duża, duża społeczność. Nie, wystarczy jedna, dwie osoby, do której zawsze mogę zadzwonić, z którą zawsze mogę porozmawiać o problemie, która zawsze mi pomoże, na którą zawsze mogę liczyć.
Czyli jakość, nie ilość.
Tak, dla mnie jest ważne, żeby otaczać się ludźmi, którzy dobrze mi życzą.
I odsuwać tych, którzy są toksyczni, prawda? To też jest ważne.
Tak, tego też warto się nauczyć, bo nie zawsze tak jest, bo często mamy też najbliższe osoby, które nam podcinają skrzydła. Często na terapiach kobiety mówią, że to są nawet mamy, które nie wierzą w nie, które ciągle mają jakieś uwagi i to idzie za nami przez całe życie. Ten krytyk idzie za nami przez całe życie i z tego tytułu później przestajemy w siebie wierzyć, przestajemy robić to, co lubimy, bo przeważnie jest tak, że jak mama chce, no to ja tak robię. Później okazuje się, że jestem nieszczęśliwa i chcę innego życia. I to są czasami kobiety, które mają po 40 lat.
Właśnie, bo a propos tych toksycznych relacji, rodziców mamy tacy, nie odetniemy ze swojego życia, nie usuniemy. Czy możemy na nich jakoś wpłynąć, żeby przestali nas dołować, a zaczęli wspierać? Czy da się ich zmienić? Jak to zmienić? Terapia, rozmowa? Rozmowa nie zawsze wystarczy, bo człowieka nie da się zmienić tak po prostu.
Nikogo na siłę nie możemy zmienić, no bo nie mamy wpływu na zachowanie drugiej osoby. No nie pójdziesz do mamy, dasz jej klapsa i powiesz, mamo, ja cię proszę, zmień się. Nie, ale ja wierzę bardzo mocno w rozmowę, taką bez agresji. Oczywiście, jeżeli rozmowa nic nie daje, to warto troszkę się zdystansować do danej relacji, bo często jest tak, że taka toksyczna relacja wpływa bardzo źle na nasze życie, na nasze zdrowie psychiczne i w ogóle na nasze samopoczucie. Ona nam odbiera radość życia, nie mamy energii i często tak jest.
Czyli jedyne wyjście to ograniczyć kontakty, wówczas nawet z rodziną, jeżeli negatywnie na nas wpływają?
Warto się wsłuchać w siebie i popatrzeć, co ja mówię do siebie, bo często jest tak, że mówimy do siebie, jestem głupia, beznadziejna, nic mi się nie udaje.
Mi się tylko to wszystko przytrafia, a okazuje się, jak zacznę zadawać sobie pytania, szczególnie to jest właśnie na rozmowie, takiej sesji terapeutycznej, jak zacznę zadawać sobie pytania i okazuje się później, że ta osoba, ta kobieta jest po studiach, jest świetną matką, jest w ogóle, naprawdę ma tyle umiejętności, ma tyle talentów, ale ona tego nie widzi. Ona dopiero jak sobie tak wypisze te wszystkie swoje małe i duże sukcesy, to później mówi, wow, ja to wszystko zrobiłam. Czyli moje słowa do mnie mówią mi całkiem coś innego, a fakty z mojego życia pokazują, że jestem całkiem inną osobą. Jeżeli te myśli, te krytyczne myśli wezmą nad nami kontrolę, no to tak się czujemy źle. A jeżeli nie dopuścimy i nie pozwolimy, żeby te dręczące nas myśli i przekonania o mnie zabrały mi spokój, no to tak to wygląda.
Rzeczywiście tak to działa, że jeżeli zmienimy myślenie i będziemy pozytywni i dobrze nastawieni do życia, to tak się też będzie działo, że wszystko będzie pozytywnie i fajnie się układało?
Pozytywność buduje siły psychiczne i to jest udowodnione naukowo. I warto zapraszać, tak jak wcześniej rozmawiałyśmy, te dobre emocje do swojego życia. Warto nabywać tą cechę, która daje mi odporność na niepowodzenia, bo tą pozytywność kumuluję i ją odpalam wtedy, gdy przychodzą trudne momenty, gdy przychodzą jakieś sytuacje, z których nie mogę sobie poradzić. Jak będę miała siłę, żeby przejść przez traumy i ciężkie sytuacje, bo takie jest życie. Ciągle są jakieś zdarzenia, które nas frustrują, ciągle jesteśmy niezadowoleni z różnych rzeczy. I warto praktykować tą pozytywność, żeby przechodzić przez życie o wiele, wiele łatwiej.
Na zakończenie chciałam Cię zapytać o jedną taką maksymę z książki, powiedzenie, podsumowanie może, jak żyć pozytywnie.
Ta książka jest akurat skierowana i pisana do kobiet, ale tak jak wcześniej rozmawiałyśmy, przekaz jest uniwersalny. Jednak ja prowadzę kobiety i chciałabym tak o jednej takiej powiedzieć, żeby każda z nas stawała przed lustrem jako swoja najlepsza przyjaciółka, a nie jako swój najgorszy krytyk.
Piękne podsumowanie. Tym akcentem kończymy rozmowę. Moim gościem była Alina Adamowicz, ekspert od psychologii pozytywnej. Dziękuję ślicznie.
Ja też dziękuję.